Piękny spocik, mój ulubiony.
Alejandro mówi, że ona jest niewielka i może być sporo ludzi na niej.
Tak? W tej no i może być, tak?
Mogą być ludzie, no ale nawet na tym Pedrile i na tej rzece to samo. On już mi pisał, że działa, ale że dużo ludzi jest tam, nie? Także... No nie wiem, rzucamy monetą.
Znowu nagrał chwilę słabości.
Jewka, chcesz tabaczki?
Poproszę.
Nie ma nawet wiatru za bardzo, więc możemy próbować to wszystkie te, im bardziej wystawione będą na brzeg, no to już tam musi jakaś fala wchodzić.
No, to dawaj, pojedźmy kawałek dalej. No im bliżej oceanu otwartego tak naprawdę, nie?
I am the passenger, and I ride and I ride. I ride through the city backsides. I see the stars come out in the sky. Yeah, the bright and hollow sky. You know it looks so good tonight.
Może jeszcze zagadamy o jakiś secret spocik wokół komina. Pięknie, co? Podoba mi się tam.
You get a shiver in the dark, it's raining in the park, but meantime, south of the river, you stop and you hold everything. A band is blowing Dixie, double fall time.
You feel alright when you hear the music ring. Well, now you step inside, but you don't see too many faces. Coming in out of the rain, they hear the jazz go down. Competition in other places. But the horns, they blowing that sound. Way on down south. Way on down south, London town. You check out.
Bo ja się mogę posunąć.
Teraz ja mogę iść tam. Tak jest.
To nie ma też okresu, tak?
Tak, no ale patrz, teraz też lewa tam się otworzyła. Ja bym chyba wbijał, czy prędzej, nie?
Co sądzisz o Warunie?
Może daj mi kawę wypić, kurwa, i wtedy mnie nagrywa.
A popołudniową sesyjkę pewnie na Twin Finie zrobię.
Nawet na razu już możemy koniec dnia, jak zejdzie rozmiar.
Na razu, tak dokładnie.
Trochę za grubo dzisiaj było. Z brzegu wyglądało przychylniej, ale w wodzie to dostałem ostry łomot. Coś tam złapane, ale to jeszcze nie to, czego poszukiwaliśmy. Jak na ten rozmiar, wiesz.
Ale wiesz co, powiem ci, że ja to kurwa w pewnym momencie za tym drugim razem to już chciałem tą twoją ścieżką pójść, czyli się przebijać po prostu przez center.
Aha.
To już w ogóle mnie tak przytrzymało, znowu mnie wróciło pod skałkę, to w ogóle nie było, wiesz. Stwierdziłem.
Tam chyba jeszcze był drugi taki prąd wypychający, bo ten Austriak widziałem wyszedł tamtędy.
Wiesz co, myślę, że... Tak, ale on wyszedł i właśnie wrócił i próbował tędy wyjść, stary.
Aha, nie widziałem go, żeby łapano.
Ale wydaje mi się, że logiczne by było, żeby wyjść z tej strony zatoki, bo tutaj widać tą windę, ale żeby stąd się nad tą windę przebić, no to kurwa człowieku pełne obsrane gacie, kurwa, nie?
Aha. Tak, tak. Ten początek jeszcze był prosty, a potem nie za dużo, nie za mało.
Stary, kurde, ta mielonka przednia, poczułeś ją? Jak to było?
Tam mielonkę?
Ta pierwsza.
No stary. Mielonka mielonką po wipeoutie, ale jeszcze wypływać potem pod ten set, że zdaje ci się, że jest git, a cały ten lip wtedy już na głowę.
No. Tak.
To mi dechę wyrwało z rąk i wiesz, trzy fikołki pod wodą. I już tak kurna się nieprzyjemnie zrobiło. No ale nic. No jedna prawa, jedna lewa zjechana, no.
No i super, stary. I odwracam się, a ta skałka w tej samej odległości ode mnie, kurwa, mówię, nie.
To obok, tak. Widzieliśmy to.
Ja w pewnym momencie dopiero jak zerknąłem w stronę tej skałki, mówię, o nie.
Widzieliśmy, mówię, jak mi go szkoda. A ten ziomeczek też miał kurwa zonga, nie? Jak po skałach wracał, widzieliście? Po takiej ścianie kurwa, tam po
Nie. Tak?
Z drugiej strony?
tych skałach.
A on coś złapał w ogóle?
No nie, wypluło go na tamte skały.
Oni w ogóle ceny chyba codziennie pani zmienia cyferkę. Wczoraj tam chodziła jakaś i lewa i prawa, nie?
Ośmiory nigdy dosyć, Pawle. A jest jakaś szansa na jakieś wieczorne pływanie jeszcze gdzieś tam w okolicy?
A mogliśmy w sumie sprawdzać tą Krystynę, bo to na duży swell jest Misuła w Koruni.
To za chwilę może.
Que pasa, tia? Trzymaj się, Pablo. Widzimy się pewnie w Maroku.
Pędzone, tak, witamy.
Dzięki za wszystko.
Dzięki bardzo, Kapi. W czasie takich misji. I nic.
Masz tak w banku.
Szerokości, no co.
Sobie szerokości.
Na łączu.
Do zobaczyska.
Powodzenia, kurwa.